Siemanko, z tej strony mefju i witam was w moim kolejnym filmiku i dzisiaj testowaliśmy Bazalt. Bardzo fajne meczyki siadły, obfite w różne dziwne wydarzenia i obfite w jakieś nawet dużo cztery K, trzy K i tak dalej. Szczegóły zobaczycie na filmie, dużo akcji było, ale Bazalt, no tak jak przypuszczałem, mapa średnia, F P S średnie, dajcie spokój z tą mapą. Głobi. Nie mogę sam bekryć, bo mnie zraszują. Help.
Nie wiem, ja na środek proszę.
O, mam spota. Na botach już obczają.
O kurwa.
Something big. Just kidding. Something big. Pięknie, Method, piękny teamplay. Też go?
Do prawej, do prawej jest.
Serio?
Tak.
Jadę z tobą?
Dawaj go. Nice.
Jakiś... Ta mapa ma sto pięćdziesiąt F P S-ów w tym miejscu.
No ale ja mam sto pingu i sto pięćdziesiąt F P S-ów, nie?
Jak te F P S-y takie będą, to to jest pierwszy i ostatni... Nie, dobra, pierwszy z dwóch razów, jak tą mapę zagram. I więcej tego nie tykam, gówna.
Lecą, lecą.
Jeden po headzie. Po headzie jeden. Po headzie last. To już...
Jaki las? Nie był po headzie.
Last stick.
Pół mu dałem.
Sorry, zaiskrzyło, ewidentnie. Ale... <laughs>
Skrzy- Między wami zaiskrzyło.
No. Może to faktycznie były jakieś iskry miłości, nie?
Nie, no co jest?
No gość na trackpadzie gra.
Na B S chyba.
Wow! Co to za strzały?
Będzie na kongi.
Co za strzały tu słychać? Wow! trzydzieści cztery A P.
Będzie tu, będzie tu.
Nie wiem, gdzie oni mogą.
Od respa uważaj. No, ale mam W H w oczach.
Wow! trzy ammo i tak zginę jak...
Przoduj, przoduj.
Nie. Nice! Takie piękne spraye w ciało, że ja bym tego swojej mamie nie pokazał nawet. Natomiast w tym filmie będę grał na nowej klawie i myszce, ponieważ jakiś czas temu dzięki uprzejmości firmy SteelSeries otrzymałem pakę z ogromną ilością sprzętu, więc od pewnego sobie czasu testuję. Jest tam chyba, nie wiem, siedem myszek, dwie pary słuchawek, klawiatura, podkładki, no naprawdę nie nudziło mi się. I w poprzednim filmie widzieliście już słuchawki SteelSeries Arctis Prime, w których w sumie nie ma się do czego przyczepić. Słuchawki są naprawdę wygodne, podoba mi się dźwięk, mikrofon ma spoko jakoś, ale dobrze wygłuszają. O tym już mówiłem w poprzednim filmie. Dla zwykłego gracza to jest git, ale dla twórcy, dla mnie, mam taki dyskomfort, jak nie słyszę swoich słów dobrze, więc słuchawki witam generalnie na stałe w moim stanowisku, ale raczej na drugim pececie, gdzie sobie montuję filmy, no i tam akurat się dodatkowe wygłuszenie przy szumie dwóch pecetów absolutnie przyda. Mam też nową klawiaturę, czyli SteelSeries Apex siedem, mechaniczna na czerwonych switchach i powiem Wam tak, żałuję, że wcześniej się nie przesiadłem na te red switche, bo po prostu czuję, że mój movement jest instant lepszy niż na tych poprzednich. Klawa się absolutnie spisuje bez zarzutu, fajne kolorki, naprawdę ładnie to wygląda. Te zmienianie głośności w rogu tym pokrętem bardzo mi się akurat przydaje. Generalnie ta podkładka na magnesy, bardzo fajna sprawa i wydaje mi się, że, robi, że naprawdę to robi różnicę i że faktycznie jest dzięki niej wygodniej. Generalnie raczej na tej klawiaturze będę grał na stałe. Jeśli chodzi o mysz, to pograłem sobie już na kilku z nich i obecnie testuję Rivala piątkę.
Która, powiem szczerze, zaskoczyła mnie, bo ja mam ogólnie swój preferowany kształt i rozmiar myszy, co według mnie jest najważniejsze przy wyborze myszki. I większość myszek od S S jest nie w moim typie, ale w sumie pograłem sobie i te fragmenty, które tutaj widzicie, to są wszystko fragi z Rivala piątki. Gramy się na nim zaskakująco dobrze. Mysz ma osiemdziesiąt pięć gramów, więc tyle samo co moja poprzednia, ale jest i wyższa, i szersza, i dłuższa, i też jest niesymetryczna, więc trzyma się zupełnie inaczej, ale powiem szczerze, że chciałbym na niej pograć dłużej i zobaczyć, czy będę się w stanie do niej całkowicie przyzwyczaić, bo w tej myszce jest naprawdę dobry coating. Nie wiem, czy miałem po prostu kilka dni z rzędu good hand day, trzyma mi się ją mega dobrze i nie mam na niej problemów z oceanem potu, co jest dla mnie bardzo ważne. Generalnie kabel jest spoko, to jest jeszcze nie paracord, ale jest lekki i giętki, wystarczająco dobry. Scroll dobrze chodzi, klik przycisku mi się podoba. W ogóle to jest myszka dziewięcioprzyciskowa, więc jeśli potrzebujecie dużo przycisków, to opcja jest bardzo dobra, ale na pewno jakoś tam nie wchodzą w drogę, nie przeszkadzają mi, nie przeszkadza mi to, że ich jest tam tak dużo, więc pogram na niej dłużej. Chciałbym, żeby to była moja, moja main mysz głównie ze względu właśnie na ten coating, bo żeby mi się łapa nie pociła. Mimo że czasami nawet pojawia się double click, nie wiem, czy to jest tylko w moim egzemplarzu, ale zobaczymy. Na razie muszę wrócić na luz z, z tym graniem, bo grałem tyle dema na tych wszystkich myszkach, że ręka naprawdę potrzebuje odpoczynku. I możecie sobie też pobrać aplikację SteelSeries G G, która wam pozwoli skonfigurować wszystkie wasze sprzęty, ale nawet jak nie macie sprzętu, to tam jest taki moduł Moments, który wam pozwala po prostu nagrywać powtórki z gier i działa to wszystko bardzo podobnie jak stare Place T V, tak w skrócie wam powiem, więc to też jest fajna sprawa. No i tyle, takie krótkie recenzje. Jeśli jesteście zainteresowani sprzętem od SteelSeries, to w opisie macie link, gdzie możecie sobie go sprawdzić i być może kupić. Ja SteelSeries bardzo dziękuję i będę was informował, jakie idą testy myszek dalsze, a my wracamy już do strzelania headów. Ty, dobra, zraszowałem B. I jest fajnie. Kurde, jakie heady dają ci.
Bomba tam.
Kurde, jakie heady. Julia, pokaż, pokaż coś, co masz. No, wolałbym co innego zobaczyć. Faraga na pewno nie widziałem. I nie zobaczę w tym meczu. trzy tysiące elo, kurde, a my tu mamy jakąś Julię, kurde.
Gdzie oni tu mogą wszędzie? Wszędzie, kurwa. O, w środku gdzieś.
O.
Bomba nam ginie.
Ale to zrobiłam. Ale to zrobiłam.
Gongi, gongi.
Czy ja wiem? Mm, może, może. <laughs> Ale mecz jest i tak, kurde.
Qué buena naranja. <laughs> Buenísima.
Buenísima, thank you.
Muy buena.
To niezła kobitka.
Zakochała się chyba ty.
<laughs>
Zobaczyła te trzy K.
Me cae bien, quiero ser su amiga.
Amigo?
Sí, su amiga quiero ser.
Por favor, talk like this more. Co to za laska w ogóle? Amigo jestem.
A Big. <laughs>
<gasps> Boost! A tu się da wskoczyć? sto I Q? Pick me.
One low.
It's genius, kurde.
Nice, kurde.
Hola, papi!
On mid.
Zepsy chłop napisał.
She has seven. <laughs> Nice. No to Anuku trochę. Ty, ja tu jakieś fragi robię nawet. O.
Zreportowali cię.
Signalmenta dostałem. Signalama od nich dostałem. Idziemy.
Go para la familia.
Co, co?
Nuestra familia.
Co powiedziałeś, co z familią?
Wszystko dla rodziny.
<laughs> Oj, map awareness method.
To be.
Ty jak ty grasz? Co ty mapy...
No pierwszy raz gram, odczep się.
Mapy nie znasz?
Myślę, że ci mikro tak szumi.
Wodospady. To się nazywa... To jest bazalt właśnie. To jest bazalt. A, to jest dlatego bazalt.
A, rozumiem.
A. Ty, dobra, nie idziemy tu już. Idziemy on mid.
No tam ma wupa, to nie.
One tap. Nie.
Ja wiem, tam się pali.
O kurde, gość mi wszedł przed celownik. Ale ten dziesiąty.
On trzyma mouse jeden cały czas, rozumiesz to?
I zabił cztery. Aj, aj, aj.
Ech.
Nie, trzeba to poprawić.
Coś dostałem, skrzynkę, nice. Ej, byliśmy już na tej mapie dzisiaj.
Ty, it's B. Free. Ty. Ale mi dał. Ja też dałem. Left side.
Is it a or is it not? Czekają na ciebie. Jeszcze jeden tam jest.
No. Dlaczego ukradziono fraga?
W drzwiach był, no. Oto ten. Bomb down.
Bomb.
No to na B. Z, z lewej. W korytarzu, to ma, no tam musi być, tam. Na sto procent. Nie ma go tu, Mefju, mówię ci, korytarz.
Tu? To prawo jest Method.
Tak. No to tu. No to, o, widzisz? Jest tam.
He's there? Jakiś tu. Ale mi mówisz potem do lewej. Ja mówię, okej, spoko.
Powiedziałem do lewej?
Tak, ja mnie to tak zdziwiło, że to nie te lewo po prostu. Nie, to mnie oślepiło. Gość mnie tu.
No widzisz? Ja ich oślepiłem.
O! Ale mam pozycję.
Chyba tam jest. Chyba, chyba...
Oni nie wiedzą, nie? O, jest.
Nie no, no wszystkich. Na gongi, na gongi, Mateusz. Dawaj, cztery K.
Nie! Gość z Negewa.
Aha.
D J Oleś. D J Oleś, taka strona kiedyś była. Nie?
Co? On dojechał przez smoka, co za debil. Gorzej niż kurwa w P P L-u.
O!
O, o, Mateusz, gongi, gongi, dawaj.
Jest. Unlucky.
Znowu mamy jakichś chyba takich melepetów dziwnych.
No.
Nie ma go. Plecy albo tam.
Zero plec. Jeszcze, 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 nie. Sprawdź.
O kurde. Nice. <laughs> Dupę ci pokazał. Pięknie. Wam jeszcze mam. Maxa na daście, jak było coś, że coś bieg i z shorta zeskoczy, czy coś takiego?
No Steam, no user logon, co jest?
Dasz radę.
Wywaliło mnie.
Masz dwie minuty.
Jakie? Nie mogę wejść.
To wejdź.
Nie mam tego. Nie mam dołączenia.
Ukradli ci mecz.
Nie mam reconnecta. Jak mam teraz wejść?
Ukradli. Wejdź, bo oni mają mniej fragów niż ja.
Nie mam Mefju Reconnecta, mówię ci. Musisz to sam wygrać. Nie mam nigdzie.
Nie no, to wyjdź z gry jeszcze raz, albo coś. No cóż, unluko.
Nie, no to za gówno gra, ty.
Ale robię to. A nie, już nie robię, bo nasi giną. Stay ala... Never mind. trzysta dziewięćdziesiąt k StatTrak kills. Nice farm, bro. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Widzę gościa. Nice. We got entry. A, tak jest.
Teraz mi się nad Steam nie chce włączyć, rozumiesz? A nie, działa.
Nie, no i przegrają nawet tą rundę. Przegrali. O nie. He's defusing. Kill him! No co za debil!
Sorry, I didn't hear it. Bad.
Kabel widzi. Gość defuje na jego oczach. siedem siedem. A, to ty cheatowałeś. Hard without the info from your friend, bro.
Ale dziwne, że nawet nie mogę dołączyć do...
Mam jeden v jeden, ósmą rundę. O cztery K.
Robisz na gongi Ace'a.
Nie, timing! Ale przechytrzeni. Kurde. dwadzieścia cztery fragi nie wystarczyły.
Dobra, invite go one more.
No. Dostałem rank up.
Filmy jutro na YouTube.
Ale mnie tu wyzywają, ty gwiazdkują wszystko na tym czacie. Player easy without his friends info, trash. Without, G G easy, kids can play with walls with friends. Jakoś laguje. Aha, i ma... To będzie cheater. To jest cheater.
Widzę. Ale no, widzę po jego chyba grupie na przykład.
O, cheater.
osiem procent ma.
Nie, no.
The dollar guy is cheating. Look at his uh, screens on Steam profile.
Brawo, przeżył. Ja też. I się nie chwalę.
Najlepsze, że chłop się z tym nie kryje, nie? Screeny ma normalnie na profilu powstawione.
No, może tylko udaje.
Jestem dobrej myśli. Myślę, że jestem dobrej myśli po prostu. Ten co na respie?
Ja palę ninja.
Rebozo.
Ninja nie ma.
Palę default.
Ja korytarz. Co ty spaliłeś?
Spaliłem se nic.
Ja korytarz odciąłem.
No, he's cheating, yeah?
To?
Do prawej może być.
Czytuję?
He's playing with the wallhack. Короче, блядь, пиздец, он гандон ебаный.
Wiedzą na sto procent.
Hmm.
Czekają na ciebie. O!
No nie.
<laughs> Nie zabijaj go, nie! No po co?
No i tak na mapce byłem, nie?
I w oknie, w oknie, tu do... Tak, słyszysz go, do prawej. Za tobą!
No właśnie. Za szybko.
No, już. No, tam masz, Matthew.
Leży B jeden. Kurde, za dobry. Dobra, to tajna A chyba trzeba iść. Silent. No i... Czy mnie ktoś spalił?
Gdzie on jest?
Nice. No znowu mnie spalili dwa razy już.
Just don't pick him.
O.
Underground last. Bomba na ciebie.
Tu? Kurde. Co on robił?
Yes, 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 yes.
Co to było w ogóle, ty? A, easy. Nie, P dziewięćdziesiąt mnie raszuje. Ostrich. A, one T-spawn.
Mm-hmm.
T-spawn cheater.
Don't pick, don't pick, don't pick, don't pick.
Scout.
The yellow, uh, green, green, stay, stay with us, stay with us together, just stay together.
<laughs> Gość obsrany.
He's coming.
He's coming.
Okay, together, together. Don't pick.
O.
<laughs> Widzisz, jak on szybko
Mm.
Like
strzelał do mnie?
On po prostu stał w miejscu jak bot i aimbotował wszystkich teraz.
this, like this, yes, nice one. Now,
No, z diglem. Jebany.
yeah, yeah, go.
A!
Ah, okay, he's with aim. No chance, no chance.
Nie.
Zbij.
Nejdy już rzucają. O nie.
Oh, nice.
Zabił go!
Bomba.
Zabił go! Mamy rundę, mefju! I to jest po skaucie bomba.
Gdzie ten...
mefju! Jeszcze jeden tu jest. Leży.
Mamy to, ale jeszcze jedna trzeba i tak.
A F K, A F K, A F K. Last A F K, chyba solo jest A F K.
Ale trzeba jeszcze jedną, więc to jest jeszcze nie cieszmy się za, za wcześnie.
Tak, zrobi crasha serwera teraz.
Okay.
Nice. Nice, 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 nice.
Yes, yes! Last, last guy. Last guy, one is A F K. Probably crash the game.
Heartbeat, heartbeat.
Kill them fast, kill them fast.
Go, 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 go.
Heartbeat, heart, heartbeat, guys, heartbeat.
Go, go, go.
Kill him fast. Kill him fast. We need to kill him fast.
Fast, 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 fast.
He's here.
Go.
Nice.
Thanks for game.
Good game. <laughs> X D.
Leży, znaczy teraz aimbotem to jest takim...
No, nieźle im ten gadasz.
O.
Ten A F K Global miał.